Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Augustyniak i jestem pracownikiem Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce. Witam w kolejnej odsłonie naszego wirtualnego muzeum. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie generałowi Ludwikowi Kickiemu, jednemu z bohaterów bitwy pod Ostrołęką. Znajdujemy się przy mogile, w której spoczywa generał poległy sto dziewięćdziesiąt lat temu w jednej z najważniejszych batalii powstania listopadowego. Korzystając z okazji, chcielibyśmy przybliżyć Państwu sylwetkę generała. Urodził się w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym w sierpniu lub wrześniu, dlatego że daty dotyczące jego urodzenia nie są pewne. Jeżeli chodzi o początki jego życia, o lata młodzieńcze, przypadły na czas wyjątkowo niespokojny w naszych dziejach. W roku tysiąc osiemset siódmym w styczniu wstąpił do wojska, podobnie jak wielu innych młodych patriotów, początkowo do pierwszego pułku piechoty, następnie, jako że Kicki urodzony był w znakomitej rodzinie, w związku z tym przeniósł się do pułku szwoleżerów gwardii. Długo tam jednak miejsca nie zagrzał, nie poszedł z pułkiem do Hiszpanii. Został mianowany na początku roku tysiąc osiemset ósmego adiutantem generała Aleksandra Rożnieckiego. Wziął udział w zwycięskiej dla wojsk polskich kampanii roku tysiąc osiemset dziewiątego, gdzie już wyróżnił się, już pokazał swój talent. Zaś dwa lata później, pod koniec roku tysiąc osiemset jedenastego, ta jego kwa-, kariera jeszcze bardziej rozwinęła się, to znaczy został adiutantem księcia Józefa Poniatowskiego. Wziął udział w kampanii roku tysiąc osiemset dwunastego w słynnej wyprawie na Moskwę, która odbiła się bardzo poważnie na całej generacji tamtego czasu. Była to kampania nieudana, klęska wojsk napoleon-, napoleońskich, która wyryła w całym pokoleniu takie przekonanie, że Rosja jest potężna, że Rosja jest niepokonana i dlatego postawa Kickiego w okresie powstania listopadowego, o której zaraz opowiem, była pewnym ewenementem. W roku tysiąc osiemset trzynastym Rozegrały się takie bardzo dramatyczne wydarzenia, to znaczy w bitwie pod Lipskiem, w bitwie narodów zginął książę Józef Poniatowski, natomiast jego adiutant Ludwik Kicki został wzięty do niewoli. W zasadzie towarzyszył on Poniatowskiemu do ostatnich chwil jego życia. To właśnie od Kickiego wiemy, jak te ostatnie chwile życia księcia Poniatowskiego wyglądały. Sam Kicki dostał się do niewoli i dla niego w zasadzie wojny napoleońskie dobiegły końca. Po upadku Księstwa Warszawskiego i powołaniu Królestwa Polskiego Kicki kontynuował karierę wojskową, służbę wojskową. Szybko, w połowie roku tysiąc osiemset piętnastego został adiutantem wielkiego księcia Konstantego. Wielki książę Konstanty był wodzem naczelnym nowo powołanej Armii Królestwa Polskiego, w związku z tym była to funkcja zaszczytna, ale charakter wielkiego księcia Konstantego, jego wybuchy gniewu, poniżanie podwładnych i no, zachowanie nieomal zwierzęce doprowadzały do tego, że służba przy nim to była prawdziwa udręka. W związku z tym w roku tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym w marcu Kicki wziął dymisję, otrzymał ją z prawem noszenia munduru. Oczywiście na tę decyzję miało wpływ także to, że zmieniła się jego sytuacja osobista, to znaczy w roku tysiąc osiemset dziewiętnastym ożenił się z Zofią Matuszewicz. Było to przynajmniej ze strony Zofii małżeństwo zaaranżowane, początkowo być może bez takiego wkładu uczuciowego, ale później stosunkowo szczęśliwe, choć krótkie, dlatego że w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim żona Kickiego zmarła na gruźlicę. Zmarły także dwie córeczki, które urodziły się z tego związku, więc no, można powiedzieć, spotkał Kickiego prawdziwy dramat. To życie osobiste bardzo się nie ułożyło. Kicki, jak wielu innych polskich żołnierzy, żołnierzy dymisjonowanych, był zaskoczony częściowo wybuchem powstania. To znaczy powstańcy kontaktowali się z nim, wyraził on gotowość, stwierdził, że pistolety i pałasz u niego gotowe, ale nie był wciągnięty w tok tych prac konspiracyjnych. Tym niemniej, jako jedyny w zasadzie wyższy dymisjonowany oficer, od razu bez cienia jakichś wątpliwości poparł powstanie i jego właśnie postawa miała ogromny wpływ na to, że powstanie w pierwszych dniach miało taki, a nie inny przebieg. To znaczy Najpierw przyczynił się walnie do tego, że pierwszy pułk strzelców pieszych Piotra Szembeka e, przybył do Warszawy, a nie do wielkiego księcia Konstantego do Wierzbna. Natomiast później e, zrobił rzecz jeszcze większą. Wspólnie z Władysławem Zamoyskim e, przyczynił się do zajęcia twierdzy Modlin. To znaczy, dlaczego twierdza Modlin była taka ważna? Ponieważ znajdowały się tam ogromne zapasy prochu i amunicji, bez których nie można było myśleć o prowadzeniu wojny. Więc należało twierdzę zająć możliwie jak najszybciej, no i najlepiej bez walki. I to się Kickiemu udało. E, niestety, w drodze powrotnej z tego przedsięwzięcia e, w wyniku wypadku złamał nogę. E, miało to ogromny wpływ na dalsze losy powstania, dlatego że Kicki według części relacji pamiętnikarskich chciał przeszkodzić wymarszowi wielkiego księcia Konstantego z Królestwa Polskiego, bo wielki książę Konstanty został wypuszczony przez władze powstańcze bez wystrzału razem ze swoją gwardią z terenu królestwa. Kicki chciał temu najprawdopodobniej zapobiec, ale wypadek, złamanie nogi pokrzyżowało jego plany. Ale przyniosło za to nieoczekiwane efekty w życiu osobistym. To znaczy przez około miesiąc opieko- opiekowała się Kickim jego siostrzenica Natalia Bisping, która zakochała się w Kickim. Między nimi narodziło się uczucie i po otrzymaniu dyspensy weszli oni w związek małżeński. Więc tutaj ta, można powiedzieć, ten wypadek przyczynił się do czegoś dobrego, do zmiany w życiu osobistym. Ale trwało powstanie. Szczęście małżonków nie mogło w związku z tym być e, najważniejsze. Kicki oczywiście po tym, jak e, wyleczył się, chciał wracać do armii, chciał wracać do walki. Był potrzebny zresztą, dlatego że był to człowiek bardzo zdolny, a takich ludzi, w dodatku szczerze popierających powstanie, było niewielu. Kicki wziął udział w bitwie pod Grochowem dwudziestego piątego lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku i to ze skutkiem takim, że bardzo się wyróżnił, można powiedzieć, wpłynął na losy bitwy, dlatego że dowodzona przez niego brygada, część dowodzonej przez niego brygady rozbiło pułk kirasjerów księcia Alberta. Był to taki moment dosyć trudny, był to moment, można powiedzieć, taki przełomowy bitwy, dlatego że pułk ten, ten rosyjski pułk, taką dosyć szaleńczą, można powiedzieć straceńczą szarżą wdarł się w szeregi Armii Polskiej. Tutaj rzeczywiście Kicki uratował w pewnym sensie sytuację. Ale jak to zwykle bywa, gdy jest ktoś, kto się wyróżnia, no to ma też swoich krytyków. I kiedy został wybrany wodzem naczelnym generał Skrzynecki, to można powiedzieć, że nie był to dobry wybór dla Kickiego. Dlatego, że, jak i zresztą dla całego powstania. Dlatego, że Skrzynecki był osobą zazdrosną o cudze umiejętności, zazdrosną o cudze sukcesy. I niestety Kicki na tym cierpiał. Kicki w początkach marca został awansowany na generała brygady i dowodził brygadą złożoną z drugiego pułku ułanów i piątego pułku ułanów. Drugi pułk to był pułk tak zwanej Starej Armii, piąty pułk imienia Zamojskich, znakomity pułk tak zwanej nowej formacji, czyli pułk, który powstał już w trakcie powstania. Bardzo, bardzo dobre wojsko. Kicki wziął udział w tak zwanej ofensywie wiosennej, wyróżnił się tutaj szczególnie pod Iganiami, ale także pod Domanicami i udowodnił, że jest naprawdę dużym talentem, jeżeli chodzi o dowodzenie kawalerią. Był bardzo zdecydowany, działał w sposób bardzo zdecydowany. Tutaj no, było to pewnym mankamentem, jeżeli chodzi o dowódców w powstaniu, że generalnie no, działali w sposób asekuracyjny, natomiast Kicki był inny, ale niestety jego tutaj gwiazda nie miała już długo świecić. W wyprawie na Gwardię i w zasadzie z tym decydującym finałem tutaj pod Ostrołęką Kicki wyróżnił się szczególnie właśnie w samej bitwie taką postawą prawdziwie żołnierską. Dlatego, że około piętnastej, kiedy ataki, kiedy Rosjanie już przeszli na drugi brzeg Narwi, kiedy pierwsze ataki piechoty polskiej spełzły na niczym, wezwano kawalerię. Kicki oczywiście za Omulwi przybył. Po pierwszych szarżach kawaleryjskich zorientował się, że, że po prostu teren nie nadaje się do użycia kawalerii. Przesłał te informacje naczelnemu wodzowi, generałowi Skrzyneckiemu. Ten natomiast dał odpowiedź taką, że trzeba wykonywać rozkazy yy, i przy tym nawet jeżeli to grozi śmiercią. I Kicki rzeczywiście no tutaj Poniósł śmierć. Jakby wypełnił ten żołnier- żołnierski obowiązek i niestety była to ogromna strata dla powstania, dlatego że zabrakło w dalszej części zrywu właśnie zdolnych dowódców, zdolnego dowódcy piechoty, zdolnego dowódcy kawalerii, bo przecież drugim, który poległ tutaj, był generał Henryk Kamieński, dowódca piątej Dywizji Piechoty. Więc te dwie śmierci tutaj były ogromną stratą dla powstania. Mamy też taki problem, pewną niewiadomą co do tego, gdzie dokładnie został generał pochowany. Tradycja przyjmuje, że jest to to miejsce, natomiast no, podczas samej bitwy są, są różne relacje co do tego, jak ten, jak ten pochówek odbył się. Był on oczywiście prowizoryczny, szybki, przeprowadzony przez żołnierzy. Najprawdopodobniej właśnie tutaj w Krukach, gdzie znajdowała się, gdzie znajdował się sztab, gdzie znajdował się lazaret. Smutne jest to, że Natalia Kicka, gdy dowiedziała się o śmierci męża, po powstaniu już próbowała zdobyć pozwolenie na przeniesienie jego zwłok, natomiast Rosjanie absolutnie na takie coś nie pozwolili, dlatego nie udało się tego przeprowadzić i tradycja, którą i my tutaj wierzymy, mówi, że generał jest pochowany właśnie w tym miejscu. Myślę, że sto dziewięćdziesiąta rocznica bitwy jest dobrym momentem na to, by, zastan- by zastanowić się właśnie nad losami polskich żołnierzy i nad trudną drogą do niepodległości. Bardzo dziękuję. Krzysztof Augustyniak, Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce.